Rządy podpisały nowe zobowiązania klimatyczne. Ale kto w Polsce zapłaci rachunek? Oto trzy szokujące skutki. Posiedzenie COP30 odbyło się niedawno, listopad 2025 w Belém, Brazylia. Przedstawiciele blisko 200 państw potwierdzili ambitne cele klimatyczne. Unia Europejska podkreśliła, że Europa nie zmienia kursu i utrzyma dotychczasowe zobowiązania, m.in. 200 państw, 90%, redukcja emisji CO2 do 2040 roku oraz prawie połowa energii elektrycznej z OZE. UE zapewniła też finansowe wsparcie. Według Komisji ponad 34 miliardy dolarów przeznaczono w 2024 roku na pomoc klimatyczną. W efekcie Europa pozostała największym światowym dawcą finansów klimatycznych, choć główni emitenci, Chiny, USA, Indie, praktycznie opuścili szczyt. Kluczowe ustalenia COP30, podkreślone przez UE, obejmowały m.in. 58% OZE do 2030 roku, zwiększając cel UE z poprzednich negocjacji. 90% redukcja emisji do 2040 roku, nowe ambitne zobowiązanie. Finansowanie klimatyczne dla globalnego południa UE przekazała w 2024 roku 34 miliardy dolarów amerykańskich na pomoc klimatyczną, o 10% więcej niż rok wcześniej. Wsparcie adaptacji, rozwinięcie mechanizmów, by pomóc krajom przystosować się do zmian klimatu, światowe potrzeby adaptacyjne szacowane są na około 359 miliardów dolarów amerykańskich rocznie. Na COP30 w Belém, Brazylia, delegaci dyskutowali o transformacji klimatycznej. Wpływ na polską energetykę. Po pierwsze, morska energetyka i OZE. COP30 utrwalił nacisk na odnawialne źródła energii. Dla Polski kluczowy jest projekt Baltica 2, PGE i Ørsted. Największa planowana morska farma wiatrowa, 1,5 gigawata, która ma zacząć działać do 2027 roku EBRD, dofinansowuje ją 200 milionów euro. Zapewni ona około 5000 gigawatogodzin rocznie, 3% polskiej energii, i zredukuje emisję o 3,5 miliona ton dwutlenku węgla. Ponadto Polska zwiększyła swoje cele OZE do 58% udziału w miksie 2030, a Baltica 2 ma korzystać z tzw. CFD, kontrakt różnicowy, systemu subsydiów unijnych. Inwestycje w OZE, wspierane przez politykę unijną, pomagają łatać luki w bezpieczeństwie energetycznym i ograniczać zależność od węgla. Morska farma wiatrowa Baltica 2, Polska, planowana elektrownia o mocy 1,5 gigawata ma pokryć około 3% krajowego zapotrzebowania na prąd i unikać 3,5 miliona ton CO2 rocznie. Projekt wspierają granty i subsydia, CFD.
Następnie adaptacja i koszty termomodernizacji. Zaostrzone cele klimatyczne zmuszają do ogromnych inwestycji. Na przykład dyrektywy UE nakazują ocieplenie 16% najbardziej energochłonnych budynków do 2030 i budowę zeroemisyjnych domów od 2030. W praktyce chodzi o setki tysięcy domów i bloków. Polski rząd szacuje, że sama termomodernizacja i transformacja ogrzewania pochłoną łącznie setki miliardów złotych rozłożonych na kolejne dekady. Tymczasem, jak przyznało Ministerstwo Klimatu, koszty liczone łącznie w setkach miliardów złotych to wielkie wyzwanie, na które Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, niecałe 20 miliardów euro do 2027 roku, nie wystarczy. Od 2027 roku ma też wejść w życie tzw. ETS-2, podatek klimatyczny od ogrzewania węglem i paliw, który podniesie ceny. Według rządowych szacunków polska rodzina zapłaci nawet plus 450 zł za tonę węgla i plus 0,40 do 0,50 zł za litr benzyny. W obliczu tych wielkich kosztów w Polsce trwa dyskusja, czy wspierać transformację subsydiami, np. ulgi, dopłaty do wymiany pieców, czy raczej obciążać mieszkańców i przemysł dodatkowymi opłatami, podatek węglowy. Rząd próbuje przesunąć w czasie wprowadzenie ETS-2 do 2030 roku, co jego przedstawiciele tłumaczą potrzebą czasu na wymianę starych pieców i termomodernizację. Polska energetyka cieplna, stare bloki i kominy w Katowicach. Kosztowna modernizacja budynków i sieci czeka setki tysięcy mieszkańców. Rząd przyznaje, że nie udaje nawet, że wie, jak to sfinansować. Bez dopłat czy ulg wiele osób zapłaci więcej za ogrzewanie, na przykład węgiel. Polityczne reperkusje. Na tę sytuację silnie reaguje scena polityczna. Przemysł energochłonny, hutniczy, cementowy oraz samorządy regionów węglowych już naciskają na rząd, by ograniczyć koszty transformacji. Górnictwo i jego związki grożą protestami, jak to miało miejsce wcześniej przy zlikwidowaniu kopalni. Narracja opozycji, szczególnie prawa, koncentruje się na odwróceniu uwagi od polityki klimatycznej. Mówi się o brukselskim podatku i rosnących rachunkach dla rodzin. Fakt, że premier Donald Tusk w trakcie prezydencji UE zabiegał o rewizję przepisów, tzw. Furtka do opóźnienia wprowadzenia ETS-2, jest chętnie interpretowany przez krytyków jako walka rządu o ochronę kieszeni Polaków kosztem szybszej zielonej transformacji. Jednocześnie aktywiści alarmują, że państwo nie przygotowało społeczeństwa na te zmiany.
Jak podkreśla liderka Polskiego Alarmu Smogowego, rząd praktycznie nie podejmuje działań na rzecz przygotowania gospodarstw domowych do wejścia w życie ETS 2. Program Czyste Powietrze jest w kryzysie, wsparcie dla wymiany ogrzewania niemal znikome. O tym, co oznacza transformacja dla zwykłych ludzi i kto ma ponieść koszty, firmy czy konsumenci, będą toczyć się gorące debaty elektrownia węglowa, Stalowa Wola. Pod względem politycznym w Polsce coraz mocniej słychać głosy ostrożności. Jednym kosztem transformacji będą protesty górników i lokalnych społeczności. Eksperci zauważają jednak, że bez pomocy państwa, dofinansowania wymiany pieców, remontów, programów wsparcia, najbardziej ucierpią zwykli obywatele. Skutki postanowień COP30 dla Polski można podsumować trzy główne wnioski. Po pierwsze, drogie inwestycje w OZE, nowe wiatraki, Baltica 2, pomogą zwiększyć udział zielonej energii do 2030, ale wymagają dużych dotacji, np. z funduszy UECFD. Po drugie, ogromne koszty modernizacji. Ocielenie budynków i wymiana pieców pochłonie setki miliardów złotych, znacznie przekraczając polskie fundusze sprawiedliwej transformacji. Bez ulg i dopłat rachunki Polaków wzrosną. No i najważniejsze. Po trzecie, presja społeczno-polityczna. Brak zrównoważonej strategii finansowania odbije się na poziomie życia. Rosną protesty i oskarżenia o klimatyczny podatek. Rząd obiecuje wsparcie, ale eksperci zwracają uwagę, że działania są niewystarczające. A kto powinien zapłacić za transformację? W komentarzu pod filmem daj znać: państwo ze środków publicznych, przemysł energochłonny czy pojedyncze gospodarstwa domowe? Napisz, co myślisz i zasubskrybuj, by być na bieżąco.